WIBO Adamczak z siedzibą w Kartuzach to rodzinna firma istniejąca od 1989 roku. Jest krajowym liderem w produkcji kosmetyków kolorowych pod względem ilościowym. Zatrudnia ponad 170 osób. Rocznie sprzedaje 50 milionów sztuk kosmetyków. WIBO chętnie wdraża nowe technologie i sięga po środki unijne. Ponad 2 miliony złotych dofinansowania z funduszy europejskich z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój pozwoliło na wdrożenie nowej technologii wytwarzania kosmetyków rozświetlających. Było ono poprzedzone pracami badawczo-rozwojowymi. Dzięki projektowi zostały zakupione środki trwałe niezbędne do utworzenia linii produkcyjnej. Nowa forma kosmetyczna ma charakterystyczne parametry gęstości i lepkości, maksymalizujące efekt błysku w rozświetlaczu i nadające mu właściwości pielęgnacyjne. Rozświetlacz zyskał innowacyjną konsystencję miękkiej masy plastycznej. Portfolio produktowe firmy wzbogaciło się o 9 nowych wyrobów. Nowe produkty mają bardzo dobre wyniki sprzedażowe na rynku krajowym, jak i zagranicznym.
Projekt dofinansowany z funduszy europejskich w ramach Programu Operacyjnego Inteligentny Rozwój. Poddziałanie: Badania na rynek.